O, odcinek? Zaraz. Witajcie moje żuczki. Witam Was na kanale HerbaDea. Ja nazywam się M. Witam Was w szczególnym odcinku. Dziś w zakątku ziołowej bogini porozmawiamy sobie o święcie Imbolc. Święto to związane jest między innymi ze świecami. Jest to związane z tym, że mamy coraz dłuższe dni. Powoli widzimy światło i blask nowego roku. Święto to wypada w połowie zimy, 1 lutego. Obecnie już widzimy, że dni są coraz dłuższe, noc powoli staje się krótsza i coraz bardziej chce nam się żyć. Na razie wszystko jest przysypane śniegiem, ale już niedługo rośliny spod niego wyjdą. Mamy więc czas, aby zastanowić się nad tym, co chcemy zrobić w obecnym roku. Możemy to nazwać troszkę spóźnionym Nowym Rokiem. Z drugiej strony w tych okolicach mamy chiński Nowy Rok. Akurat on jest świętem ruchomym, ponieważ związany jest z kalendarzem księżycowym. W tym roku wypada dosyć późno, więc jeszcze go nie było. Ale to kwestia kilku dni. Wracając jednak do Imbolc. Katolicy kojarzą to święto jako Matki Boskiej Gromniczej, stąd nawiązanie do świec. Jednak tak naprawdę to święto było o wiele starsze. Korzeni Imbolc należy szukać na przykład u Celtów, którzy czcili boginię Brygidę. Nawiązań oczywiście jest o wiele więcej, ale to jest najbardziej popularne. Cóż możemy jeszcze powiedzieć o Imbolc? Tak jak mówiłam, jest to czas wzrostu, tego, że już powoli mamy coraz dłuższe dni. Zaczynamy budzić się do życia. Nie tylko my, ale cała Ziemia, a przynajmniej na naszej północnej półkuli. To, co widzicie za mną, to tak zwany krzyż Brygid. Tradycyjnie robi się go ze słomy lub elastycznych gałązek. Ja w tym roku zdecydowałam się zrobić go w duchu Zero Waste. Słyszeliście kiedyś o papierowej wiklinie? Można powiedzieć, że za mną jest sterta ulotek odpowiednio spleciona i pomalowana. Jeśli będziecie chcieli, w przyszłym roku nauczę Was, jak robić takie cuda. Święto 1 lutego, środek zimy, to także czas na sianie. W naszym klimacie jest na to troszkę za wcześnie, więc zawsze można posłużyć się jakimiś pomocami. Zaraz Wam pokażę.
Moim postanowieniem w tym roku jest, żeby troszkę lepiej się odżywiać, więc uruchomiłam moją kiełkownicę. Jak widzicie, mogę na kilku poziomach kiełkować różne rośliny. Pamiętajcie, jak używacie nasion na kiełki, nigdy nie używajcie takich zwykłych nasion do wysiewu. Zazwyczaj są one pokryte taką substancją, dzięki której mogą łatwiej rosnąć, ale to nie jest dla nas zdrowe, a w każdym razie nie w tej formie. Co ja tu mam? Różne mieszanki z zeszłego roku. Będę musiała w tym roku coś nowego dokupić. A, jeśli będziecie chcieli, dajcie znać w komentarzach, to pokażę zarówno ten, jak i wiele innych ciekawych przyrządów kuchennych. Można to tak nazwać. Wracając do Imbolc. Dlaczego to świętuję? Cóż, w pewien sposób można powiedzieć, że jestem neopoganką, a z drugiej strony po prostu związana jestem z naturą. Mieszkam w bloku, ale pochodzę z domku, więc trochę ciężko mi. Na szczęście naokoło mam dużo zieleni. Pamiętam, jak jeszcze miesiąc temu, kiedy wstawałam do pracy, a nie wstaję na rano, bywało ciemno. Teraz zasłony to jest coś najlepszego na świecie. Z racji tego, że obecnie jestem samotnikiem, świętuję sama. A może w przyszłym roku poświętowalibyśmy razem? A teraz trzymajcie się, drogie żuczki. A, i właśnie, nie zapominajcie. Lajkujemy, komentujemy, udostępniamy. Cześć!